W wyniku przebudowy znacznie powiększone zostanie rondo, co poprawi bezpieczeństwo jazdy na tym odcinku. Podczas prac możliwy będzie dojazd do funkcjonujących w rejonie ronda i zamkniętego odcinka ulicy Śląskiej zakładów produkcyjnych i domów mieszkalnych.
Objazdy pokrywają się nieomal w całości z dotychczas prowadzonymi. Również zmianie ulegnie kursowanie linii 50 i 52. Prace potrwają około miesiąca. Prosimy pasażerów o zapoznanie się z informacjami umieszczonymi w autobusach, a kierowców o ostrożną jazdę i zwracanie szczególnej uwagi na znaki.
W ramach prac przy ulicy Śląskiej wybudowany zostanie kolektor deszczowy i inne instalacje podziemne. Jezdnia zostanie poszerzona do 7 metrów. Pojawią się chodniki i ścieżki dla rowerzystów. Do 40 metrów powiększone zostanie rondo przy skrzyżowaniu ulicy Pionierów Ziemi Świdnickiej z ulicą Śląską. Z powodu prac wjazd w ulicę Śląską możliwy jest od ulicy Westerplatte z kierunku Dzierżoniowa, ulicami Westerplatte, Niepodległości i Sprzymierzeńców. Z kierunku centrum miasta zaś ulicami Westerplatte, Bystrzycką, Kraszowicką, Przyjaźni, Słowiańską, Wałbrzyską do Pionierów. Dodatkowe informacje dla kierowców wprowadzone zostały w rejonie skrzyżowań ulicy Śląskiej, Zielonej i Przyjaźni. Niewielkiej modyfikacji ulegnie oznakowanie w rejonie ronda przy ulicy Sprzymierzeńców.